Hola amigos, ¿cómo estáis? W dzisiejszym odcinku chcę podzielić się z Wami piętnastoma z najpiękniejszych hiszpańskich słów. Chodzi mi o te hiszpańskie słowa, które brzmią najpiękniej. Jednak te piętnaście pięknych słów nie zostało wybrane przeze mnie, ale przez Was. Kilka tygodni temu opublikowałam na moim kanale YouTube pytanie, które hiszpańskie słowa waszym zdaniem brzmią najpiękniej. Spośród dziesiątek odpowiedzi wybrałam te piętnaście słów, które dzisiaj Wam przedstawię. Wyjaśnię ich znaczenie, wymowę oraz podam przykłady, kiedy i jak je stosować. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczona wszystkimi słowami, które dla mnie wybraliście, ponieważ te słowa nie tylko brzmią pięknie, ale ich znaczenie jest również urocze i powinniśmy częściej ich używać. Zanim zaczniemy tą lekcję, chciałabym Was poinformować, że jeśli uczycie się hiszpańskiego lub jeszcze rozważacie tą opcję, zapraszam Was do zapisania się na moją listę mailingową, dzięki której co tydzień otrzymacie ode mnie e-mail z najlepszymi poradami dotyczącymi efektywnej nauki hiszpańskiego, wskazówkami i checklistami oraz prawdziwymi historiami sukcesu. Co tydzień otrzymacie wartościowy content. Nie spamuję, więc dołączcie do mojej listy mailingowej jeszcze dzisiaj i jako prezent dostaniecie e-book na temat utrzymania wysokiego poziomu motywacji podczas nauki hiszpańskiego. I po tych słowach przygotujcie kartkę i długopis, ponieważ zaraz zaczynamy naszą piękną lekcję. Empezamos! Zaczynamy od słowa numer jeden. Amor. Jeszcze raz. Amor. To słowo oznacza miłość. To słowo ma rodzaj męski. El amor. Na przykład hacemos las cosas con mucho amor. Robimy rzeczy z dużą miłością. Número dos. Esperanza. Słyszycie? Esperanza. Trzeba zeplenić. Esperanza. Zobaczmy jeden przykład. La esperanza es lo último que se pierde. Po polsku nadzieja umiera ostatnia. To popularne polskie hiszpańskie powiedzenie. I to prawda, nadzieja umiera ostatnia. Pamiętajcie o tym. Następne piękne słowo to maravilla. Powtórzcie za mną. Maravilla. To słowo zawiera literę V która po hiszpańsku wymawia się tak samo jak literę B. Po polsku cud. Dlatego jak chcemy powiedzieć po polsku, że coś jest cudowne, to po hiszpańsku mówimy es maravilloso. Na przykład este paisaje es una maravilla. Ten widok to cud. Kolejne słowo to mariposa. Mariposa. Posłuchajcie, jak pięknie brzmi. Mariposa. Na przykład la mariposa se posa en la flor. Motyl ląduje na kwiatku. To słowo uwielbiam. Mañana, mañana, mañana. Jak wiecie, to słowo oznacza jutro. Ale uwaga, oznacza również rano. To słowo zawiera hiszpańską literę per excellence. Ñ. Na przykład mañana por la mañana viajamos a Granada. Jutro rano wyjeżdżamy do Granady. Siempre. Jedno z najpiękniejszych hiszpańskich słów. Po polsku to zawsze. Uwielbiam to słowo. Zobaczmy jeden przykład. Siempre estaré contigo. Zawsze będę z tobą. Alegría, alegría. Czy to słowo nie jest piękne? Brzmi naprawdę dobrze. Alegría. To słowo zawiera kreseczkę nad literą I. W języku hiszpańskim ta kreseczka pokazuje, gdzie pada akcent. W tym przypadku akcent pada na sylabę gri, bo tam jest kreseczka. Dlatego mówimy alegría. Zobaczmy przykład. ¡Qué alegría verte! Kolejne słowo to estrella. Estrella. Piękne słowo, które po polsku oznacza gwiazda. Jak widzicie, słowo estrella zawiera podwójne L, które w języku hiszpańskim wymawiamy jako delikatne G. Estrella. Na przykład, el cielo está lleno de estrellas. Niebo jest pełne gwiazd. Czy wiecie, że Estrella to również damskie imię w Hiszpanii? Sueño. Kolejne piękne hiszpańskie słowo, które ma różne znaczenia po polsku. Sueño może oznaczać sen i marzenie. Zobaczmy dwa przykłady. Adela ha tenido un sueño horrible. I inny przykład. Mi sueño es vivir en México. Możemy również powiedzieć tengo sueño.
Primavera. Po polsku wiosna. Nie mogę się doczekać, aż wiosna nadejdzie. Już mam dość tej zimy. A propos, jak powiedzieć po hiszpańsku nie mogę się doczekać, aż wiosna nadejdzie? Estoy deseando que llegue la primavera. Kolejne słowo, które na pewno znacie i słyszeliście w tysiącach piosenek. Corazón. Po polsku serce. Zobaczmy bardzo romantyczny przykład. Mi corazón late por ti. Idealne wyrażenie na walentynki. Linda. To słowo jest tak słodkie. Linda. Po polsku ładna, urocza. Opowiem Wam o małej ciekawostce. Jeśli jesteśmy w Ameryce Łacińskiej i chcemy powiedzieć kogoś ładna, ładne, powiemy właśnie linda. Natomiast w Hiszpanii wolimy używać słowa bonito, bonita. Zobaczmy jeden przykład. Tu hija Sofía es muy linda. Wcześniej powiedziałam, że słowo linda jest bardzo słodkie, prawda? A jak powiedzieć słodkie po hiszpańsku? Dulce. Tak jest. Znowu trzeba zeplenić. Dulce. To jedno z hiszpańskich słów, które najbardziej lubię. Podam Wam jeden przykład. Estas manzanas están muy dulces. Noche. Albo lepiej la noche. Zwróćcie uwagę na literę C H. Po hiszpańsku wymawiamy to jako C, a nie jako cze. Pamiętajcie, podobnie jak kocie, samochód. Nie mówimy kocze, ale kocie. Tak samo słowo noche. Na przykład, esta noche prefiero leer un libro. I ostatnie, ale nie mniej piękne hiszpańskie słowo to tranquilo. Tranquilo. Po polsku spokojny. Zwróćcie uwagę na to połączenie liter Q, U. W języku hiszpańskim wymawiamy to jako K. Dlatego mówimy tranquilo, a nie tranquilo. Zobaczmy jeden przykład. Hoy el mar está tranquilo. I to, moi drodzy, są piętnaście najpiękniejszych słów w języku hiszpańskim. Powiedzcie mi, jakie słowo wydaje się Wam najpiękniejsze? Czy znacie inne piękne słowa, które mogłabym dodać do tej listy? Napiszcie o tym poniżej w komentarzach. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał, że dobrze się bawiliście i nauczyliście czegoś nowego. Jeśli tak, zostawcie mi lajka!
A także nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, aby dalej uczyć się ze mną hiszpańskiego. Możecie również dołączyć do mojego cotygodniowego newslettera, aby wasza nauka hiszpańskiego była jeszcze bardziej skuteczna. Co tydzień otrzymacie ode mnie e-mail z bardzo ciekawymi informacjami, a także możecie w każdej chwili się wypisać. Wysyłam Wam buziaczki i widzimy się podczas kolejnego odcinku. Adios!